Jest za mocne! To jest, słuchajcie, za mocne! To jest tak epickie! Ej, to jest epickie, co?
No. Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim, z tej strony Blanka, czyli Chudki i witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
I Gustaw, chudki.
Słuchajcie, dzisiaj e, zrobimy coś fajnego, mianowicie pofarbujemy te wszystkie cztery czy tam pięć koszuleczek. Mamy tutaj bardzo dużo barwników, ale to mega dużo, więc zapraszamy do oglądania. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to koniecznie naciśnij przycisk subskrybuj, żeby zmienił się na kolor szary oraz kliknij w dzwoneczek, żeby żaden nowy odcinek Cię nie ominął. Widzicie, mamy tutaj szesnaście kolorów, mamy białe koszuleczki yy, różnych rozmiarów, jak widzicie. Tutaj Russell, yy, wszystko jest z tej marki Russell, w sensie po prostu są koszulki, które robią na zamówienie i my kupiliśmy sobie takich kilka białych na te specjalne koszulki, na te specjalne tie dye.
Ja schwytam.
To jest najgorsze. Zamówiłam tutaj jeszcze czarny kolor i na przykład nie dwa, nie dwa, y, nie dwa pomarańczowe, tylko y, jeden pomarańczowy.
Brązowy.
Ja już to sobie później zobaczę, ale na pewno były więcej innych kolorów, ale wiem, ale ja nie chciałam takich, ja pisałam inny kolor.
Ale są dwa pomarańczowe.
No nieważne, może źle się pomyliłam, ale na pewno chciałam czarny, a niestety jest brązowy i to jest ten problem, że mamy brązowy, więc chciałam zrobić koszulkę dla naszego taty czarną, ale w tej sytuacji nie wiemy to zrobić, szczerze powiedziawszy, więc na pierwszy rzut może zrobimy naszą koszulkę. Ja bym wzięła fioleto, y, niebieski i, i turkusowy. A co ty na to? Chcesz taki wziąć? Czy sam turkusowy na razie? Słuchajcie, więc my już wybraliśmy kolory, to są, to jest turkusowy ym, oraz fioletowy. Tu nie wygląda turkusowy, ale mówiłam, że to będzie fioletowy. Znaczy turkusowy, znaczy się w tej torebce, w sensie wydawało mi się, że jest tego więcej, no nieważne, ale to y, jedna taka torebka niedawno mi starczyła w grudniu, mi w sumie to pierwszego stycznia, bo w Sylwestra robiłam to. Y, Sylwestra?
Na pięć koszulek.
Na pięć koszulek, tak.
No, więc dużo jest.
Więc mi mega dobrze wyszło.
No. I to.
Także zacznijmy. Więc potrzebujemy takiej super, takiego swojego pudełka. Gucio, my teraz y, wzięliśmy sobie kubeczki i na tych kubeczkach, słuchajcie, do tych kubeczków e, wlejemy wodę gorącą i wsypiemy, pro, e, wsypiemy barwnik.
Sypiemy barwnik.
I pamiętajcie, że e, musi, musi to być wrzątek, musi to być gorąca woda. My idziemy zaraz nagrzewać i myślę, że jakoś tyle może tego wlejemy do każdej, no jakoś połowę tego. Więc idziemy nagrzewać. Dawaj tylko tak do połowy, nie? Ja, ja ci powiem kiedy start. Tyle ile będzie po prostu tego, dobra, tyle, tyle już. Tyle będzie tych barwników, teraz tego płynu najwyżej dolejemy. No tutaj też tak podobnie. Dobra. I teraz to otwieracie. Uwaga. Ile tego jest, zobaczmy. No jest tego trochę. Dobra, to wsypujemy tego tyle, myślę.
No, idealnie.
Dobra, zaraz to wymieszamy szybko. Jak znajdziemy czego, coś. Słuchajcie, czym, więc mieszamy patyczkiem, żeby cokolwiek było, no nie? Ale trochę za dużo chyba mi się tego dało, chociaż nie wiem. Uważajcie, bo to może zaraz wszystko pobarwić, więc też musicie uważać bardzo na to. No, dobra. Szybko tutaj kładzę. No i teraz otwieramy to.
Kładzę? Kładę.
Kładę. Otw- to jest, słuchajcie, takie papierowe, jak widzicie, a to jest takiego innego papieru. I tutaj jest po prostu...
To jest taki...
I tutaj jest schowany w taki woreczek, no nie?
I to jest...
Jeszcze nie wiem.
Malutko tego. Już, już.
Tyle.
No, idealnie.
Dobra, słuchajcie, nalewamy sobie teraz teraz trochę wody. E, jak widać, nalewamy wody, żeby tutaj po prostu... Aż szybko nalewamy. Myślę, że tak około... No tyle. E, I słuchajcie, wkładam teraz koszuleczkę, bo koszuleczka musi być mokra. Także chciałam tylko powiedzieć, że te koszulki, te koszulki są nowe, e, my ich jeszcze nie używaliśmy, także no.
Może trochę więcej.
O, trochę się już zabarwiło, no ale od moich łap chyba, albo nie wiem od czego, no w każdym razie nic się nie stanie. Musicie to wyżmieć, no teraz musicie to wyżmie, wyrząć, wyżmieć, nieważne.
Oblałaś mnie!
Okej, słuchajcie, więc jak już to mocno wyżm, wyżą, wyżmialiście, wyżmiecie, nieważne, ale to teraz tak robicie.
Wyżmiecie. Trzeba tak, jak przy praniu, znaczy jak się pranie na suszarkę.
Aha, i po prostu sobie to, słuchajcie, kładziecie gdzie chcecie. E, położymy sobie tutaj, no nie, zaraz i tak to będzie. I teraz bierzemy kolejną koszulkę, moczymy, także widzimy się zaraz. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, więc koszulka jest już e, mokra, więc już jest gotowa. No i teraz kładziemy ją tutaj i zaczynamy nasze barwienie.
Tak, jest gotowa.
Okej, słuchajcie, więc to jest moja koszuleczka. Trochę się tutaj ubrudziła, ale nieważne. I ja już mam sobie te, słuchajcie, gumki. E, mam ich zaledwie pięć, czy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no nieważne. I teraz tak jak chcę sobie zrobić, no nie? Biorę. Ja, słuchajcie, chcę zrobić sobie tak. To jest moje... Dobra, więc robimy sobie, słuchajcie, takiego węża.
Trzeba tak zawinąć koszulę.
Tak. Jeszcze trochę, no nie? I teraz po prostu zakładamy gumeczki. Nie wiem, jak to zrobię, więc widzimy się, jak już to założę. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, więc ja stwierdziłam, że tego nie trzeba y, tak robić, bo w sumie nawet się nie dało założyć gumki. No ale nieważne, więc tak też możecie zrobić.
Sznurkami też można zawiązać.
I teraz, uwaga, nakładamy sobie. Uwaga, boję się, szczerze powiem. Dobra. Ja, słuchajcie, robię sobie takie jakby, o coś takiego. Więc wy teraz macie timelapsa i, i no, i widzimy się zaraz.
Dobra, słuchajcie, więc ja teraz zabrałam do robienia drugiej strony. No i już tutaj dałam tego trochę troszeczkę mniej, żeby nie przesadzić z ilością, więc dobra, zostawiamy to na chwilę. Nie wiem na ile, około na pięć do dziesięciu minut, żeby to troszeczkę wyschło. No i później, wiecie, to wieszamy, żeby totalnie wyschło, a teraz zebramy się do skręcenia Gucia. Słuchajcie, więc Gucio wybrał w taki sposób, ja już mu to zawiązałam, jak chcecie też tak możecie sobie zrobić, no nie? Dawaj, lej, jak chcesz. W sensie, no, jak chcesz, lej. Okej. Słuchajcie, Gucio pierwszy raz ma styczność z robieniem takiego czegoś, fajne, no nie? No i widzimy się za jakiś, nie wiem, za jakiś czas, jak za około pięć minut, żeby zobaczyć, jak to wyszło. No bo na razie nie chcę tego dotykać, bo w sumie to może mnie pobrudzić, ale na razie mnie jakoś nie brudzi.
Zrobiłem, no.
Zrobiłeś. Okej, skończyliśmy już drugą stronę.
Pa, patrz, patrz jak to się barwniki.
No. Dobra, myślę, że zaraz będziemy otwierać moją koszulkę. Jestem mega ciekawa, jak to wyszło. Dobra, słuchajcie, to jest efekt. O! To jest za mocne! To jest, słuchajcie, za mocne! To jest tak epickie! Ej, to jest epickie, co?
No.
Za mocne, moim zdaniem to jest za mocne.
Ja pierdzielę.
Teraz, słuchajcie, to
Ja myślałem, że to nie wyjdzie.
Ale wow, dobra, ja to teraz, słuchajcie, wyżymam yy, i zaraz się widzimy. Słuchajcie, więc to jest koszulka Gucia. Tak ona wyszła, trochę mi się tutaj wylało.
No.
Ale jaką oceniasz? Pokaż.
No fajne jest.
No.
Mm, no i mi się <laughs> podoba. Nie umiem mówić. Nie no, fajne jest naprawdę.
E, wczoraj, wczoraj, słuchajcie, nie, do, nie zdążyliśmy dograć, więc teraz dogrywamy, żeby wam po prostu pokazać tą koszulkę. Zrobiliśmy, słuchajcie, jeszcze dwie dla naszych sióstr. E, jedna to była taka, e, jedna to była taka właśnie, e, taka jak sama jak moja, a druga była taka jaśniejsza. Zaraz wam pokażemy zdjęcia. Macie tutaj zdjęcie Celinki, a tu macie zdjęcie Rozalki. Polecam. Okej, słuchajcie, więc y, my już skończyliśmy nasze koszulki. Jest następny dzień, tak jak już wcześniej mówiłam. Tak wyglądają nasze koszulki. Już chyba pokazywałam. Moja wygląda tak. Zaraz będziecie mieli też przebitkę z tego, jak to wygląda. I co? E, dziękujemy wam za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę. No i do zobaczenia chyba w kolejnym, no nie?
No.
Cześć!